Odmień być.
No odmień no.
No weź się, tato.
Bo ty... Co ja, co ja?
No bo nie odmienisz. Odmień.
Ja nie odmienię.
You are
I.
M.
You.
M?
to be, kurwa, or not to be.
Cześć kochani, jest dzisiaj ze mną Aleksander Piechota, językowy trener personalny, pasjonat sztuk walki, trenujący kickboxing. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak dyscyplina właśnie ze sportów, głównie ze sztuk walki, ale nie tylko, wpływa na pozytywny proces nauki języków obcych.
Jeżeli tematy takie jak stres przed mówieniem, bariera w mówieniu po angielsku, brak samodyscypliny w językach obcych, w rozwoju lub być może brak progresu na pewnym poziomie językowym dotyczą Was lub powodują, że no, macie jakiś tam stresik związany z tym językiem, to zapraszamy do oglądania. Powiem Wam też o tym, po co jest mi ten baseball i w jaki sposób wykorzystuje się go, metaforycznie oczywiście, w treningu językowym, w jaki sposób dobry trener językowy <laughs> używa różnych utensyli do tego, żeby motywować swoich uczniów. Oczywiście metaforycznie.
Jesteśmy u Alexa, porozmawiamy sobie na temat treningu personalnego, treningu językowego. Alex, powiedz mi, jak to jest z tymi trenerami personalnymi odnośnie języka? Bo trener personalny generalnie kojarzy nam się z siłownią przede wszystkim.
Mhm. Jasne. No więc tak, z tymi językowymi trenerami personalnymi, czyli tym, co robimy i co tworzymy, to jest tak, że jest to alternatywa dla szkół językowych w naszym odczuciu i dla korepetycji.
Mhm.
I podstawową różnicą jest to, a może powiem inaczej, jesteśmy tak jakby połączeniem nauczyciela z pasją, z dużą pasją do nauki, do tego, żeby samodzielnie przyswajać wiedzę, samodzielnie rozwijać się językowo i oczywiście uczyć innych, obserwować rezultaty swoich uczniów i wspierać ich w tym, z takim trenerem na siłowni, czyli osobą, która, albo raczej z elementami trenera na siłowni, czyli z osobą, która potrafi, kiedy trzeba, kopnąć w tyłek, która jest wymagająca, no i która motywuje stale do wysiłku, tak?
Mhm.
Także generalnie na tym polega cała idea. Skąd to się wzięło? No wzięło się to stąd, że ja wcześniej pracowałem w jednej z największych sieci szkół językowych, więc bardzo dobrze poznałem rynek, bardzo dobrze poznałem problemy uczniów, problemy nauczycieli. No i takim częstym problemem wśród uczniów jest to, że no właśnie postawa, tak? Czyli sporo osób, nie wszyscy oczywiście, zapisują się do szkoły językowej albo na jakieś korepetycje, lekcje i wychodzą z założenia, że okej, zapłaciłem, no to oni mnie nauczą, tak? Czyli jest taka pewnego rodzaju roszczeniowość. Nie do końca <laughs> to tak działa. Z tego względu, że jeżeli chodzi o przyswajanie praktycznych umiejętności, Czy rozwój sportowy i tutaj mamy właśnie powiązanie z boksem, czy jakimkolwiek treningiem sportowym. Głównie chodzi o to, żeby pracować samodzielnie i pracować w dobrze zorganizowany, przemyślany sposób. No i my do takiego wysiłku motywujemy, pokazujemy jak, a z racji tego, że sami się uczymy języków, ja przykładowo mówię w trzech językach obcych, no to wiemy.
Całkiem nieźle. <laughs> Całkiem nieźle.
<laughs>
A jakie to są języki?
Angielski, mam podwójne obywatelstwo, amerykańsko-polskie, hiszpański i niemiecki. No i jeszcze zaczynam portugalski, odmiana brazylijska.
Całkiem nieźle, naprawdę. Ja mówię tylko po angielsku, niemieckiego nie mogłem się nauczyć.
Mhm.
Chociaż może inaczej, nie mogłem, nie chciałem się nauczyć. Mam awersję do tego języka. Umiem powiedzieć kilka zdań, które myślę, że mi wystarczą w Niemczech.
Aha.
Ich bin keine Jude, to jest przede wszystkim.
<laughs>
Drugie zdanie, ale to jak jestem na wakacjach tylko i wyłącznie. Ja, ich liebe Alkohol. <laughs>
No, zawsze się to może przydać w sytuacjach towarzyskich.
Myślę, że tak.
<laughs>
<laughs> Okej, a powiedz mi, bo wspominałeś o tym, że trener personalny językowy jest bardzo zbliżony do personalnego trenera na siłowni.
Mhm.
I mówiłeś o tym, że on czasami musi kopnąć w tyłek, czasami musi zmotywować, ma to wiele wspólnego ze sportem.
Mhm.
Kiedy ja pracowałem właśnie na siłowni jako trener, bardzo często było tak, że ktoś do mnie przychodził i zapłacił za trening i myślał, że wszystko zrobi się samo, a kiedy na treningu się pocił i się męczył, to stwierdzał, kurczę, to nie do końca jest tak, jak ja bym chciał leżeć, a wszystko niech się robi.
Jasne.
Powiedz mi, jak wyglądają takie treningi personalne właśnie jeżeli chodzi o język?
Mhm. U nas podstawową różnicą w stosunku do korepetycji jest to, że nie rozliczamy się za godziny czy za lekcje, tylko za tygodnie. Każdy uczeń, który rozpoczyna z nami przygodę, słyszy od samego początku od każdego z naszych trenerów, że 15%, około 15% sukcesu zależy od tego, co się dzieje na treningu, czyli na lekcji w naszej nomenklaturze, a 85% zależy od tego, jak będzie on pracował systematycznie i sumiennie z rozpisanym językowym planem treningowym, tak? Czyli jakby 15% sukcesu odbywa się na zajęciach, pozostałe 85% od tego, co zależy od pracy własnej. Ja tutaj często używam takiej metafory, że jak ktoś chce schudnąć, no to nie wystarczy raz czy dwa razy w tygodniu pójść na crossfit, czy też na trening boksu, czy pobiegać.
Mhm.
Jeżeli przez pozostałe no 150 około godzin ponad będzie się jadło snickersy, ciastka, torty i inne golonki, tak?
No to porównanie też mi przyszło do głowy właśnie, że 20% to jest trening, 80% to jest dieta.
Dokładnie.
No i w tym wypadku te 15-20% to jest praca z tobą, a reszta to jest to, co robimy samemu, tak?
Dokładnie. No więc tak jak powiedziałem, to jest jednostka tygodniowa, ten językowy trening personalny. Mamy trening, jeden lub dwa, więcej zazwyczaj nie potrzeba. Po każdym treningu Trener rozpisuje uczniowi plan na kolejny tydzień. Ten plan jest rozpisany w oparciu o zainteresowania, no bo ta nauka ma być nie tylko skuteczna, ale ma też sprawiać frajdę, no bo to też wpływa na skuteczność, tak?
Mhm. Jasne, że tak.
No jest pod cele, pod problemy, także wszystko jest szyte na miarę. I co bardzo ważne, w ciągu tygodnia uczeń może liczyć na kontakt, na wsparcie, tak? No właśnie i tutaj pojawia się ten element bata. Trener widzi, czy uczeń pracuje. Korzystamy z nowoczesnych technologii, które pozwalają śledzić to, czy uczeń faktycznie wykonuje zadania.
Mhm.
No i trener też niejednokrotnie dzwoni lub pisze zapytać, no siema, jak tam? Widzę, że zadania z listy zadań nie znikają, czemu się obijasz, tak? Albo w drugą stronę, jeżeli widzi, że uczeń ładnie pracuje, no to pochwali, tak? Żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, no, żeby nagrodzić dobre, pożądane zachowanie. W ten sposób.
Jasne, rodzi to pewną taką presję, nie? Na uczniów, to jak często śmieją się w internecie z trenerów personalnych, że gdzieś tam jest na kebabie jakiś jego podopieczny i widzi trenera, to się chowa, nie? Bo kurczę, będzie musiał znowu później robić burpee. <laughs>
Dokładnie, no to jest bardzo ważne, dlatego też jeżeli chodzi o samych trenerów, to oczywiście <laughs> dobry trener nie tylko musi doskonale władać językiem, ale też musi mieć odpowiednie umiejętności interpersonalne, musi być dobrym rozmówcą, musi wiedzieć, jak stymulować do mówienia, musi być asertywny, tak?
Mhm.
Nie może sobie pozwolić dać wejść na głowę. To jest na przykład element, który mnie osobiście irytował, kiedy ja szukałem sobie swoich nauczycieli. Więc to jest bardzo istotne.
Okej, tak właśnie mówiąc, że nie pozwoli sobie wejść na głowę, być asertywnym, to wszystko kojarzy mi się troszkę z takim też treningiem mentalnym, tutaj bardzo mocno, ze względu na to, że właśnie mówisz, musisz mieć dobre tutaj zdolności interpersonalne, musisz umieć zmotywować.
Mhm.
To są wszystko cechy nie tyle nawet dobrego trenera, co całkiem niezłego psychologa. Więc myślę, że tutaj o tą kwestię psychologiczną twoja praca z twoimi uczniami również mocno zahacza. Jak to jest?
Bardzo mocno. My generalnie szkolimy się z tematów i pozytywnej psychologii, i praktycznej psychologii.
Mhm.
Mamy w tym momencie w zespole psychologa. No każdy trener musi być skuteczny i musi mieć pewne doświadczenia życiowe, które pozwalają mu wychwytywać negatywne postawy uczniów i sobie z nimi radzić, tak? Także tutaj jest pewien problem, jeśli chodzi o rekrutację trenerów. No, natomiast my chcemy współpracować właśnie z pasjonatami, którzy chcą się rozwijać cały czas i iść do przodu. I w tym momencie działa to bardzo dobrze.
Mhm. To tak naprawdę, jeżeli byście nie zajmowali się nauką języka, to moglibyście zająć się całkiem sportem, nie?
No, to jest to bardzo możliwe, tak? Właśnie to, za co uczniowie nas chwalą, to jest ten bat nad głową. Wielu osobom, jeżeli chodzi o naukę języka obcego, brakuje tego bata. Tego bata w moim odczuciu i jakby z mojego spojrzenia brakuje Jest dlatego tak cenny, ponieważ uczniowie, nie widząc rezultatów na początku swojej nauki, szybko się wykruszają, szybko się demotywują, tak?
Mhm.
Więc taka zewnętrzna motywacja bardzo się przydaje. W momencie, kiedy jakby dobrze zorganizowana praca jest włożona przez pierwsze 3 tygodnie, no nie ma szans, żeby nie odczuć rezultatów tej pracy. Jak już się odczuwa rezultaty swojej pracy, widzi się efekty, czuje się różnicę, no to pojawia się wewnętrzna motywacja i ten bat jest coraz mniej potrzebny. Bardziej może w kryzysach się przydaje wtedy.
Mhm, jasne. A powiedz mi, bo na pewno miałeś też okazję pracować z dużą grupą ludzi już. Jak na tle takich powiedzmy zwykłych ludzi wypadają sportowcy właśnie w nauce języków obcych?
To jest bardzo ciekawy temat. No tutaj prowadzimy paru sportowców. Przykładem jest osoba, która ma swoją firmę związaną ze sportem, sama intensywnie trenuje swoją dziedzinę, ma swoich podopiecznych, co jest oczywiste, ma rodzinę, tak?
Hmm?
Z tego co wiem, to szczęśliwą. Więc jakby dużo czasu poświęca dla rodziny. Pracuje jeszcze oprócz tego. Pod sobą ma kilkunastu trenerów, więc jest bardzo zabieganą osobą, a mimo to znajduje 4, 4,5, czasami 5 godzin na trening językowy, tak? Czyli jakby jeden trening z naszym trenerem i około 3-4 godzin na pracę własną. W związku z tym sportowcy i osoby, które no jakby taką dyscyplinę mają już wyrobioną, jest im zdecydowanie łatwiej, ponieważ potrafią się zorganizować, wiedzą, co to znaczy praca i wiedzą, co to znaczy systematyczność, tak? I też jakby myślę, że nie odpuszczają sobie tak łatwo.
No, sportowcy generalnie mają to do siebie, że jeżeli coś jest dla nich trudne, to chcą, żeby stało się łatwe. Wiem po sobie, że jeżeli nawet teraz, jak przygotowywuję się do kolejnej walki, mam gdzieś tam rozpisany program treningu przygotowawczego pod kątem takim właśnie siłowym i jakieś ćwiczenie jest dla mnie po prostu ciężkie, niewygodne, nie lubię go, to tym bardziej chcę je robić, no bo dlaczego mam odpuścić, tak?
Mhm. Mhm.
Pokazać, że jestem słaby? No nie, ono mnie nie jest w stanie pokonać i myślę, że właśnie takie podejście też do języka tutaj wchodzi w grę. A powiedz mi jeszcze, bo myślę, że to będzie też bardzo interesowało naszych widzów, jak taki trening personalny wygląda?
Mhm. No tutaj, żeby odpowiedzieć dokładnie na to pytanie, to na przykład gdybyś ty był uczniem i zadał mi to pytanie, to powiedziałbym tak. Mógłbym ci powiedzieć, jak to wygląda, przedstawić te ramy, tak? Czyli, że właśnie w ciągu tygodnia mamy jeden lub dwa treningi. Dwa treningi to jest generalnie opcja bardzo intensywna, ze względu na większą ilość pracy własnej pomiędzy treningami. Po treningu jest rozpisany plan pod Twoje cele, zainteresowania, problemy językowe, tudzież inne aspekty, które uznamy, że są dla Ciebie ważne. No i w ciągu tygodnia możesz liczyć na stały kontakt, tak? Na stały kontakt, na bat nad głową, tudzież motywację.
Więc generalnie tak to wygląda, jeżeli chodzi o szczegóły. Okej, o tobie już trochę wiem, tak? Bo troszeczkę się znamy.
Mhm.
Natomiast jeżeli rozmawiam z nowym uczniem, no to ciężko jest powiedzieć, ponieważ tak, no, trening jest szyty na miarę, więc nie znamy siebie jeszcze. Nie wiemy, jaka ta osoba ma temperament. Nie wiemy do końca jeszcze, jakie ma zainteresowania. Więc wszystko wychodzi tak naprawdę podczas pierwszych dwóch, maksymalnie trzech treningów.
To powiedz może, jak wygląda mniej więcej taki trening wprowadzający, kiedy właśnie próbujesz kogoś dobrze poznać, żeby ułożyć pod niego taki plan działania.
Mhm. Mhm. Jasne. Znaczy w ogóle, żeby oszczędzić swój czas, to przed pierwszym treningiem uczeń dostaje formularze, gdzie pisze co nieco o sobie, tak?
Mhm.
Podaje swój background językowy, pisze o tym, jak wcześniej się uczył, z czym być może ma problemy, w jaki sposób lubi się uczyć, czy woli bardziej czytać książki, czy pracę z gramatyką, czy pracę z wideo i tak dalej, i tak dalej. Opcji jest dużo, tam wszystko jest wyszczególnione. Opisuje oczywiście swoje zainteresowania, swój styl życia, co jest bardzo ważne, ponieważ rozpisując trening też uwzględniamy to, czy na przykład ktoś dużo jeździ samochodem przykładowo, bo wtedy może więcej słuchać i wykorzystać tak zwany martwy czas w ciągu dnia.
Na audiobooki na przykład.
Na przykład, no nie? Tylko to też musi być dobrze zorganizowane, no bo samo bierne słuchanie niekoniecznie jest skuteczne, zależy od poziomu językowego. No i też jakby co nieco być może o swojej pracy, jeśli chce napisać, bo to wszystko ma wpływ, tak?
Mhm.
No dzięki temu trener jest lepiej się w stanie przygotować do pierwszego treningu. Pierwszy trening też jest takim element, ma w sobie elementy diagnozy językowej, trochę jak u lekarza.
Okej.
Niekoniecznie w stylu szkoły językowej, gdzie badany jest poziom stricte gramatyczny, ewentualnie słownictwo. My również badamy poziom tak zwanego sprytu językowego, czyli na przykład na ile sposobów ktoś może opowiedzieć bez użycia słowa szklanka o tym, czym jest szklanka. To jest dosyć istotne, ponieważ na przykład osoba na poziomie językowym A2, czyli generalnie bardzo początkującym, tak? To jest mniej więcej zakres około 1000 słów i kilkunastu konstrukcji gramatycznych, ze sprytem językowym na wysokim poziomie będzie się komunikować znacznie sprawniej niż osoba będąca na poziomie, nie wiem, między B1 a B2, czyli to jest około 3000 słów i no, znacznie więcej tych konstrukcji gramatycznych. Z tego powodu, że po prostu sprawnie wykorzysta zasób słów, który ma. Znacznie sprawniej. Być może bez bariery właśnie też mówienia, bez stresu. Także to jest dosyć istotny element. Jeżeli ktoś jest na wyższym poziomie, no to też warto zbadać inne, bardziej zaawansowane i ciekawe rzeczy. No Jezu, zatrzymam się teraz. <laughs> Jeżeli ktoś jest na...
Spokojnie, tego się nie wytnie. <laughs>
<laughs> No. No, badamy też inne czynniki. Także generalnie robimy taką dosyć kompleksową diagnozę. Również postawy i nastawienia do nauki języka, tak? Czyli ewentualnych nawyków, jak ktoś się uczył wcześniej, z jakich metod korzystał.
Mhm.
To jest bardzo istotne.
Również.
Myślę, że największym problemem tutaj byłoby, jeżeli trafiłby do ciebie ktoś, jakaś osoba, która miałaby bardzo dużo doświadczenia z nauką właśnie w takich publicznych, zwykłych szkołach, nie?
Mhm.
No bo tam zazwyczaj to wygląda tak, masz kserówkę, rozwiąż, tak? A bardzo mało jest mówienia, bardzo mało jest praktyki. Na przykład jak ja się przygotowywałem do matury, no to generalnie mnie nie obchodziła gdzieś tam gramatyka, tego typu rzeczy, bo miałem to mniej więcej opanowane. Ja się bałem mówienia, czyli tego egzaminu ustnego. Więc co zrobiłem? Poszedłem sobie do swojego pierwszego nauczyciela angielskiego z gimnazjum, z którym miałem dobre relacje, bo był moim wychowawcą i praktycznie non-stop rozmawialiśmy. I często było tak, że jak o czymś mu opowiadałem, bo pierwsze co to mówił, opowiedz mi o swoim tygodniu, bo się nie widzieliśmy tydzień, opowiedz mi, co się u ciebie działo.
Mhm. Mhm.
Kiedy ja mu coś opowiadałem, no to on nieraz potrafił tak się zasłuchać, że w pewnym momencie do mnie, no pierdolisz. <laughs> Tak dosłownie po prostu przejść z polskiego na angielski i z angielskiego na polski tak płynnie czasami nam to wychodziło, że nawet nie zwracaliśmy uwagi, kiedy po prostu to robiliśmy.
Mhm.
I dzięki temu, jak wszedłem na maturę, no to zdałem ją praktycznie na chyba 90%. I to tylko dlatego, że zrobiłem tam jakiś głupi błąd gramatyczny mówiąc w konstrukcji zdania, a nie dlatego, że czegoś nie wiedziałem, jak powiedzieć.
Mhm.
Jaką masz metodę na to, żeby właśnie przełamać kogoś, na przykład kto boi się mówić?
Okej. W zasadzie o tym powinienem powiedzieć na początku. Sam trening, czyli spotkanie face to face z trenerem, docelowo powinien wyglądać w ten sposób, że to uczeń mówi przez 80% czasu około, tak? Czyli z jednostki godzinowej około 45-50 minut powinien mówić uczeń.
Mhm.
No bo to jest jedna z niewielu rzeczy, których uczeń sam nie może zrobić, tak? Dobrze jest mieć sparring partnera. W związku z tym trener musi być dobrym słuchaczem. Jednocześnie, jeżeli ktoś chce przełamać tą barierę mówienia i stres związany z mówieniem, dobrze jest znaleźć tematy, o których naturalnie łatwo się mówi w języku polskim, tak?
Mhm.
Czyli z tobą byłoby dosyć łatwo porozmawiać o boksie. Nie miałbyś z tym problemu, ponieważ możesz na ten temat nawijać godzinami.
Zgadza się.
Dokładnie. Gorzej by było, jakbyś dostał jakąś czytankę o, nie wiem, o kulturze Zimbabwe i po przeczytaniu jej wiesz, próbowałbyś prowadzić konwersację na ten temat, nie? No to wtedy nie trudno się zaciąć. A to jest częsta sytuacja ze szkół językowych niestety, nie? Więc my jako trenerzy staramy się po prostu na tyle poznać ucznia, żeby i na tyle słuchać go z zainteresowaniem autentycznym, żeby po prostu wydobyć z niego to, co już jakby naturalnie, o czym naturalnie on lubi opowiadać. To bardzo, bardzo, bardzo pomaga. No bo wtedy się pojawia taka wewnętrzna chęć po prostu, że kurczę, ja to muszę i chcę powiedzieć, no nie?
Mhm.
Więc to jest raz, a dwa, teraz jak to można zoptymalizować?
Poprawiamy uczniów, ale w taki bardzo nienachalny sposób, tak? Też żeby nie zniechęcić. Uczeń po każdym treningu konwersacyjnym dostaje raport z poprawkami, czyli z tym, co może powiedzieć jeszcze lepiej. Tutaj to jakby rozpisujemy na kwestie gramatyczne, na słownictwo przydatne lub brakujące i również na akcent. I to powoduje, i ponieważ domyślnym zadaniem domowym na każdy tydzień jest praca z tymi raportami, to to powoduje, że te błędy, zaczynając od największych, są bardzo szybko eliminowane. Pod warunkiem, że ktoś pracuje. No bo jak ktoś się obija, no to wiadomo, tak? Natomiast ten system się sprawdza bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo na tyle skutecznie, że jeżeli ktoś pracuje, to w porównaniu do kursów grupowych w szkołach językowych może spokojnie liczyć na postępy 300, 400, a czasem nawet 500% szybsze. I to mamy rozpisane, jakby no wiele, wiele, wiele przypadków uczniów to potwierdza.
Mhm. Z tego, co mówisz, to jeżeli wprowadzić by taki system nauki już gdzieś tam od najmłodszych lat u dzieci, to tak naprawdę nie byłoby problemów językowych, nie byłoby problemu z tym, żeby ludzie się już nauczyli nie jednego, ale dwóch czy trzech języków obcych, tak jak ty mówisz, że mówisz w trzech, tak?
Mhm.
Tak naprawdę to, co tutaj robisz, to powinna być norma, ale to jest całkiem nowe, bo to cały ten taki pomysł, plan, generalnie ja to się spotkałem pierwszy raz od ciebie z tym.
Mhm.
Jak jest z tym gdzieś indziej, na świecie może? Bo na pewno skądś czerpaliście inspirację do stworzenia takiego pomysłu.
Mhm. Ja na ten temat mógłbym rozmawiać bardzo dużo. Postaram się to powiedzieć w skrócie. Ja generalnie zawsze kochałem języki i zawsze kochałem kombinować, jeśli chodzi o naukę umiejętności.
Mhm. Okej.
Czyli zawsze zadawałem sobie pytanie, jak mogę szybciej się nauczyć jakiejś umiejętności. W związku z tym, przystępując do nauki hiszpańskiego, w wielkim skrócie opowiem, bo to też jest osobna historia. Zanim zacząłem się uczyć, to po prostu poczytałem i porozmawiałem z mądrzejszymi od siebie ludźmi na temat tego, jak to zrobić szybciej i skuteczniej. Jednym z naszych znajomych jest osoba, która mówi płynnie w 10 językach. Płynnie. Ma zresztą na większość z nich pozdawane bardzo wysokie egzaminy. No i teraz moim zdaniem lepiej jest zapytać takiej osoby, w jaki sposób ona dochodzi do bardzo zaawansowanego poziomu, na przykład w 5 miesięcy, niż iść do kogoś, kto, z całym szacunkiem oczywiście, kto operuje jednym językiem doskonale, ale tego języka uczył się i go doskonalił przez 20 lat. No bo jakby tutaj rachunek dla mnie przynajmniej jest prosty. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to lubię sport. Zresztą tak też się poznaliśmy. <laughs> I inspirację od mojego trenera na siłowni, jak kiedyś trenowałem ze swoim trenerem, czy od trenera biegania.
Dokładnie. Mhm.
No, to była bardzo duża inspiracja i ta dyscyplina i rezultaty, które odczułem, mając nad sobą profesjonalistę w danej dziedzinie, który dokładnie mnie ustawi, czasami postawi do pionu, jak będzie trzeba, no były bezcenne, tak? I jakby to też tutaj tą dyscyplinę ze sportu przenosimy W wielkim skrócie, tutaj to jest temat na co najmniej godzinę, ale to są niektóre z elementów, które na to wpłynęły.
Jasne. Myślę, że tutaj powiedziałeś nam już wystarczająco dużo. Także jeżeli chcielibyście spróbować takiego personalnego treningu językowego, to odzywajcie się do Alka, bo naprawdę, no jak widzicie, to jest człowiek z pasją, a jego pasja do języków jest prawie tak samo duża albo nawet większa niż moja do boksu. A wie się, że moja pasja do boksu jest naprawdę olbrzymia, także śmiało mogę powiedzieć, że ten człowiek was na pewno tego nauczy, a jeżeli nie, to z tego co wiem, to dajecie też gwarancję na to, tak? Że jesteście w stanie nauczyć prawie każdego, albo każdego w jakiś określony sposób, nie?
No tutaj bym się może przyczepił do semantyki. My nie jesteśmy w stanie nauczyć, ponieważ jakby to sugeruje pewną...
Mhm.
To przenosi odpowiedzialność na nauczyciela, czy na osobę uczącą.
O właśnie. To jest jeszcze dobry temat, który moglibyśmy poruszyć.
Mhm. My od samego początku przerzucamy tę odpowiedzialność na ucznia i od samego początku mu mówimy, że jeżeli ty <laughs> będziesz się obijać jako uczeń, no to najprawdopodobniej się rozstaniemy prędzej czy później, no bo trener się będzie frustrował, że wykonuje pracę, angażuje się, a nie ma z tego rezultatów, a uczeń się będzie frustrował, bo płaci pieniądze, a sam nie widzi rezultatów.
Mhm.
No nie widzi rezultatów, bo nie pracuje.
Bo nie pracuję.
Prosta, prosta, prosta zależność, prawda? Gwarancję, w cudzysłowie, możemy dać pod jednym warunkiem, że uczeń faktycznie zobowiąże się, no tego zresztą wymagamy, do wykonywania pracy i ta praca będzie wykonywana. No to też sprawdzamy. Zresztą każda osoba doskonale sobie zdaje sprawę z tego, czy pracuje, czy nie pracuje i to czuje.
Mhm.
Jeżeli ta praca jest wykonywana zgodnie z zaleceniami trenera, to rezultaty nie mogą się nie pojawić.
Czyli tak samo jak w sporcie. Jeżeli będziecie się obijać, nic nie osiągniecie. Natomiast ciężka, ale przede wszystkim mądra praca jest w stanie zaowocować bardzo szybko.
Dokładnie. Na zakończenie powiem jeszcze tyle, że do kontaktu zapraszam pod adresem mailowym, znajdziecie go pod tym filmikiem. Jak nasza nowa strona internetowa będzie gotowa, również ją podlinkujemy.
Okej, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że podobało Wam się to i zapraszam Was do tego, żebyście dali temu człowiekowi szansę. Trzymajcie się.
Dzięki, cześć.